Hello, darkness, my old friend. I've come to talk with you again, because a vision softly creeping left its.
Dzień dobry wszystkim, witam Was 12 października. Nagrywam to wprawdzie dzień wcześniej, bo się po prostu nie wyrobię, bo jest dużo filmów, które o Adventures chciałbym nagrać, żeby ta rocznica była huczna i trwała kilka dni. Czy awatar będzie zmieniony? Raczej nie, nie chce mi się po prostu. Ale przejdźmy już do konkretów. Słuchajcie, mamy rocznicę siódmą usunięcia PvZ Adventures i od minięcia tych 7 lat EA milczy w sprawie Adventures. Nie przyznaje się konkretnie w ogóle nie przyznaje się do gry. Kiedy mieliśmy okrągłą rocznicę ogólnie serii Plants vs. Zombies, wymienili wszystkie gry oprócz Adventures. Nie wymienili PvZ Adventures. Czemu EA nie przyznajecie się do tej gry? Co ona wam zrobiła? Jakby jakim w ogóle prawem? Zacznijmy od tego, dlaczego słuchacie się ludzi, graczy, tylko wtedy, kiedy to jest zła decyzja. Ale jeśli gracze chcą zrobić coś dobrego, to na przykład, dajmy przykład, usunąć levelowanie roślin z Plants vs. Zombies 2, a wtedy wy mówicie: nie, przecież to jest świetne. Ile osób od zamknięcia PvZ Adventures domaga się zwrotu tej gry? Ile osób? Powstało tyle petycji, tyle filmów o tym. Ta gra jest najlepszą grą z PVZ-u. To jest wprawdzie moje zdanie i pewnie gówno warte. Grałem w tą grę 15 minut. Przed wyłączeniem serwerów. I też dlaczego zabieracie fanom taki kawałek historii? Czemu nie przyznajecie się? Czyli co? Gdybym ja wam to powiedział: ej, słuchajcie, oddajcie mi waszą firmę, wszystkie konta bankowe, pieniądze, hasła, klucze do mieszkań. Wy byście to zrobili? No, słuchajcie. Jakby, czy wy byście to zrobili? Czy wy byście to zrobili, EA? No, gdyby się tak stało, na pewno w pierwszej kolejności przywróciłbym PvZ Adventures do żywych i kazał programować na nowo.
Jesteście takimi dzbanami. Posłuchaliście się tak niemądrej decyzji. Zmarnowaliście w zasadzie też pieniądze. Stworzyliście tę grę, napisaliście w oświadczeniu przy uruchamianiu PvZ Adventures jeszcze za życia tej gry. Zostaje usunięcie z Facebooku 12 października. Włożyliście tyle serca w tą grę. Czy wy macie serce? Włożyliście tyle serca w tą grę tylko po to, by niecały rok później ją, no może trochę więcej niż rok, usunąć ją. Adventures obchodzi swoje siedmiolecie, no ośmiolecie albo dziewięciolecie. Ale obchodzi siedmiolecie usunięcia, no to ośmiolecie. <sighs> Naprawdę EA, wy już naprawdę wam się nudzi. Plants vs. Zombies 2 też zniszczyliście. Zniszczyliście trybami. Areną, Penny Pursuitem, pościgiem Pennego. Zniszczyliście przede wszystkim Roślinki 2, levelowaniem roślin. To był pierwszy gwóźdź do upadku w ogóle Plants vs. Zombies 2. Przecież to już jest nie fair. Po co to komu? Jaki sens ma gra, kiedy jeden level przechodzicie w 5 sekund? Dlaczego Plants vs. Zombies 1 było fenomenem? 2 PvZ 2 została zniszczona. I ja to mówię wprost. Dużo graczy skarży się. Dużo graczy mówi, że Roślinki 2 to już jest przeszłość, to już jest zniszczone, to już jest niepotrzebne nikomu. I tym razem, gdyby ktoś poprosił o usunięcie Plants vs. Zombies 2, co? Też byście to zrobili? Bo zgarniacie kasę i usuwacie grę w tym momencie. W ogóle ja nie wiem, co to jest za postępowanie w sprawach ogólnie. Z każdą grą tak robicie? Dajecie ją, daję wam hajs i usuwacie. I hajs jest dla was, tak? Jakim prawem? Jakim prawem? Wszyscy fani roślinek domagają się wyjaśnień. Dlaczego usunęliście PvZ Adventures? Kto, po pierwsze, kto wam to zlecił? Bo wy byście tego nie zrobili, bo chcielibyście wyciągnąć z tego jak najwięcej hajsu i nic więcej by się dla was nie liczyło. Gdzie też w Roślinkach Adventures jest doktor Zombos? To jest takie pytanie mniej poważne. Nie no, w sumie poważne. Prawie w każdej części roślinek doktor Zombos, nieważne w jaki sposób, ale był. Albo chociaż był wspomniany. PvZ Adventures było trochę oderwane od świata PvZ, to fakt, z jednego powodu. EA nie włożyło żadnej w to pracy. Zrobili pierwsze lepsze. Jeśli macie pretensje, że było mało graczy, trzeba było umieścić to na Google Playu, a nie na Facebooku, bo wiedzieliście, że na Facebooku Facebook nie jest aż takim popularnym serwisem w sprawie gier. Jest Google Play, jest App Store i wiele innych.
A wy umieściliście to na Facebooku i sami przekreśliliście grę od momentu jej stworzenia. No halo, coś jest chyba nie tak, nie? I odpowiedzcie mi na pytanie. Dlaczego? To raz. Dwa. Po co stworzyliście w ogóle PvZ Adventures? Skoro usunęliście rok później z własnego debilizmu. Kto wam powiedział, żebyście to usunęli? Ta osoba już nie żyje w moich oczach, jest skreślona totalnie. No i przede wszystkim, dlaczego nie odpowiadacie na pytania? Z tego, co ja wiem, każdy, kto do EA napisze przez maila o Adventures, o powodzie, żeby się dowiedzieć, bo to jest oczywiste, że ludzie chcą wiedzieć, co się w zasadzie stało, bo poza teoriami nie mamy nic. I domyśleniami własnymi. Nic już, nic nie mamy. Nie mamy żadnej informacji od EA. Jedyna informacja w tej sprawie była taka, że PvZ Adventures zostanie usunięte z Facebooka dnia 12 października 2014 roku. Gdzie jest wiadomość? Dlaczego to się stało? Kto za tym stoi? No, EA to akurat wiemy. No i przede wszystkim, dlaczego milczycie w tej sprawie? Dlaczego boicie się? Czemu wy to chcecie przemilczeć? Nawet fani już robią własne PvZ Adventures. Bardziej lepsze i lepiej traktowane niż wasze. Pomimo, że wasze w naszych sercach zostanie na zawsze. Rozgłos tej gry jest olbrzymi. Z jednego powodu – usunięcia. Mogliście zablokować, usunąć konta, ale nie zamknąć gry albo stworzyć PvZ Adventures 2, bo tego no, fani czekają. Kompromitujecie się. Fani robią lepszą grę niż wy? I przykładają się bardziej niż wy? No halo. Coś chyba jest nie tak, nie? Ja wzywam EA. Pewnie nie obejrzycie tego filmu, bo nie wiecie, że taki powstał. Trudno. Wzywam EA do porządku. Ogarnijcie się, bando idiotów. Niszczycie ogólnie serię Plants vs. Zombies. Ja chcę też się dowiedzieć, co to miało być. W sensie roślinki kontra zombie, bitwa o sąsiadowo. Co to w ogóle było? Gdzie jest Garden Warfare 3? Gdzie? Dlaczego olewacie fanów? Kiedy fani dają wam dobre rady, ignorujecie ich. Kiedy proszą o usunięcie jednej z najlepszych gier, słuchacie się ich. To widać. Przykładem jest właśnie PvZ Adventures. Dlaczego?
Po co tworzyliście tą grę? Naprawdę będę to powtarzać do końca swojego życia. Dlaczego stworzyliście tę grę, skoro usunęliście niewiele rok później? O co wam chodzi? Pewnie o pieniądze. Wiecie, że takie PVZ-y teraz byłby to hit. No was to nie obchodzi nawet spróbować, nawet wyjaśnić tego, co się stało rok temu. 7 lat temu. W momencie publikacji tego filmu. Naprawdę wstydźcie się EA i wiedzcie, że nie jesteście kimś, kogo szanuję. Szanuję może i Roślinki kontra Zombie, bo jest to moja ulubiona i pierwsze, Plants vs. Zombies 1 to jest pierwsza gra, w jaką kiedykolwiek zagrałem. Grałem we wszystkie Roślinki kontra Zombie. I naprawdę w historii EA nie było większego debilizmu niż ten, który się zdarzył 7 lat temu. Będę to powtarzać w tym filmie na wieki wieków. Po prostu chcę wiedzieć, co się stało. Wszyscy chcą wiedzieć, co się stało. Jesteście już się pogrzebaliście, skompromitowaliście. Nie szanujecie roślinek kontra zombie, które przynoszą naprawdę z czegoś tak pięknego jak jedynka. Wyszło Adventures, które było też na wysokim poziomie, ale po co? Lepiej to usunąć, nie? PVZ 2 też całkiem, całkiem. Zniszczyliście ją. Garden Warfare 1 hit. Garden Warfare 2 trochę mniejszy hit. Heroes to już jest totalna porażka. Na pewno karcianka nie jest to coś, co pasuje do Plants vs. Zombies, więc to powinniście usunąć raczej. Jeśli już chcielibyście coś usuwać. Nie polecam, bo zostaniecie zgnojeni jeszcze bardziej niż już jesteście zgnojeni. No i bitwa o sąsiadowo, czyli największy niewypał. W ogóle co to było? Czy wy po prostu, nie wiem, poklikaliście losowe liczby i wyszło wam to? No halo. Plus za grafikę to fakt. Gdzie są charaktery roślin? Czemu są tylko podstawki? W Garden Warfare 1, w Garden Warfare 2 było między innymi do Peashootera, Snow Pea, Toxic Pea, Fire Pea i wiele innych. W dwójce Kamienny Groszek, Plazmogroszek. I czemu w Garden Warfare 2 nie ma owocowego Peashootera? Gdzie on jest? Gdzie zniknął? Na wakacje pojechał? Na urlop? To chyba trochę za długo jest na tym urlopie. Nie widzimy go jakieś 6-5 lat.
Wy jesteście poważni, EA? Naprawdę nie traktujecie poważnie Plants vs. Zombies, a tym bardziej fanów Plants vs. Zombies. Jak to mówią teraz, w tych czasach, EA zawsze coś spieprzy. I to jest prawda. Plants vs. Zombies 1 to był jedyny wyjątek. Z całego uniwersum roślinek kontra zombie. Wszystko inne spieprzyliście. Adventures w szczególności. Proszę o wyjaśnienie naprawdę, bo kiepsko widzę. I grozi to nawet upadkiem serii Plants vs. Zombies. Ja już nie mam nic do dodania.